Dzień dobry, Katarzyna Ciepielewska, prognoza pogody. Pogoda dzisiaj chyba nie zawiodła. No może mieszkańców Wrocławia, bo dzisiaj nad Śląskiem właśnie mieliśmy centrum wyżu. Ten wyż bardzo pracował nad tym, żeby również we Wrocławiu pokazało się słońce, ale nie dał rady silnej, gęstej mgle. No ale dzisiaj to właśnie we Wrocławiu gra polska reprezentacja, zatem emocje będą gorące, a noc będzie mroźna. Najchłodniej będzie na południowym wschodzie kraju, tutaj minus sześć, minus siedem stopni, ale niewykluczone, że na krańcach południowo-wschodnich temperatura spadnie nawet do minus dziesięciu stopni. Najcieplej będzie w regionach północnych, tutaj około minus jednego, minus dwóch stopni, ale właśnie, ale na Pomorzu w pasie nadmorskim będzie coraz mocniej wiało, w porywach nawet do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Zatem ten silny wiatr będzie zwiększał odczucie chłodu, temperatura odczuwalna będzie o kilka stopni niższa. W, już tak mniej więcej nad ranem zacznie się chmurzyć na północnym zachodzie i tutaj już rano pojawią się opady marznącego deszczu, deszczu ze śniegiem i deszczu. Na drogach może być zatem ślisko. Gdzieniegdzie we wschodniej połowie kraju mogą ścielić się gęste mgły. A jak będzie jutro? Jutro front atmosferyczny obejmie najpierw regiony zachodnie, pod wieczór dotrze już również do centrum, do zachodniej, do zachodniego Mazowsza, obejmie również Mazury i Śląsk. I tutaj spodziewamy się opadów od deszczu aż po deszcz ze śniegiem. Cały czas będzie też mocno wiało w górach i w pasie nadmorskim. Drogi w zachodniej Polsce będą śliskie. Najlepsza pogoda utrzyma się na wschodzie. Tutaj całkiem sporo przejaśnień, rozpogodzeń, zwłaszcza na południowym wschodzie kraju. A temperatura od zera do czterech stopni, chociaż pod wieczór na zachodzie może wzrosnąć do pięciu sześciu stopni. Za to ciśnienie będzie bardzo szybko spadać. Jutro warszawskie barometry pokażą tysiąc dwanaście hektopaskali, a w środę w całym kraju opady deszczu, deszczu ze śniegiem, a lokalnie nawet na wschodzie samego śniegu, czyli pogorszenie pogody. Do zobaczenia.